Dobiegł końca pierwszy etap projektu Odlotowa Polska Wschodnia, który realizowany jest w partnerstwie z Gminą Krosno i miastem Chełm. W jego ramach powstała analiza uwarunkowań rozwoju lotnictwa na Mazurach oraz wstępna koncepcja lotniska lokalnego w Ełku. Pod uwagę brane były trzy lokalizacje, lecz za najdogodniejsze zostały uznane tereny w pobliżu Pisanicy.
Po pierwsze sprawdzamy pod kątem ruchu lotniczego, potem pod kątem budowlanym, dojazdu do lotniska, elementów związanych z odwodnieniem, z przygotowaniem, z zaopatrzeniem tego lotniska w media. No i tutaj najkorzystniejsze warunki są na Pisanicy zdecydowanie. Blisko była jeszcze i Lega, ale na Ledze są bardzo duże deniwelacje terenu i koszty robót ziemnych byłyby katastrofalne.
Tereny w pobliżu skrzyżowania Krajowej szesnastki z drogą do Pisanicy pełniły kiedyś funkcję lądowiska do celów rolniczych.
Ten teren jest dostosowany powierzchniowo, odwodnieniowo do tego, żeby tamte lotnisko wybudować. Bardzo prosto i bardzo niskim nakładem kosztów.
Lotnisko pod Ełkiem ma powstać głównie dla klienta biznesowo-turystycznego. To właśnie ono ma ściągnąć potencjalnych inwestorów.
Sądzę, że lotnisko w Ełku to będzie takie otwarcie się na komunikację, otwarcie się na ruch lotniczy i spowoduje, że będziemy postrzegani jako miasto, jako region zdecydowanie lepiej niż w tej chwili.
Zanim jednak ruszą jakiekolwiek prace, należy sprawdzić, czy lotnisko w tej części Polski będzie miało rację bytu.
Jeżeli ten ruch się ruszy, tak jak to miało miejsce w Chełmie, tam szkoła lotnicza wybudowała swoje lotnisko do swoich potrzeb i dzisiaj po zielonym pasie startowym, dzisiaj buduje pas startowy betonowy, żeby mieć użytkowanie przez cały rok, bo nagle znalazł się też i ruch na tym lotnisku.
Oprócz wyboru odpowiedniej lokalizacji konieczne jest zbadanie oddziaływania lotniska na środowisko. Takie obiekty wymagają rocznej inwentaryzacji przyrodniczej.
Opracowanie właściwe, merytoryczne opracowanie takiego raportu będzie wymagało właściwego czasu na zrealizowanie no, merytorycznego dokumentu, który to będzie skutecznie mógł być uzgodniony przez organy ochrony środowiska. Tymi organami są przede wszystkim Regionalna Dyrekcja Ochrony Środowiska.
Zwłaszcza że jego lokalizacja znajduje się w bliskim otoczeniu terenów Natura dwa tysiące. Chodzi dokładnie o obszary specjalnej ochrony ptaków.
Będzie to postępowanie wymagało przygotowania właściwej dokumentacji, szczególnie w obszarze inwentaryzacji ornitologicznej i chiropterologicznej, czyli identyfikacja gatunków nietoperzy. I to no, będzie wymagało no, właściwego czasu przygotowania odpowiedniej dokumentacji, odpowiednich badań i analiz terenowych.
Na początek planowane jest utworzenie lądowiska trawiastego, w przyszłości być może będzie to pas betonowy.
Zacząć od czegoś, co niewiele kosztuje, niewiele kosztuje i w utrzymaniu, w kosztach i sprawdzić, jak to się będzie rozwijało. I następnie wybudować drogę startową około tysiąc sto metrów dla samolotów tak zwanych kodu dwa B. To będą samoloty, które około dwudziestu do trzydziestu miejsc pasażerskich, chociaż zdarzały się już w tym kodzie i czterdziestomiejscowe statki powietrzne.
Lotnisko będzie mogło funkcjonować prawdopodobnie w dwa tysiące piętnastym roku.